Witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy Craftcade'owicze, znaczy się Krufonowicze, czy tam Nohalowicze, czy inni podobni. Tak, dzisiaj i oczywiście CraftCade. Jak już słychać, morza szum ptaków, śpiew, czy innych drzew. Tak, jestem na CraftCade. <laughs> Zapomniałem, że mam tu zajebiaszcze słoneczko. Czy coś, nie? No, bo ten statek mój skończyłem wreszcie. Co tam w ogóle za jakaś załoga? Zaraz to sprawdzimy. Patrzcie w ogóle jak ten. Jak całe fruszkowa kraina ładnie z samej góry wygląda. To jest bodajże z 256 kratki. Tak! <laughs> Cała piękna fruszkowa kraina. Tak wygląda z góry. Tak, to jest właśnie... Tutaj papier robi swoje eksperymenty, nie wnikajcie. Że to słoneczko. <laughs> Ale właśnie, bo... To tam jakaś... Czekaj, czekaj, co? Co tam jakaś załoga robi? Halo? Ja się pytam. Co to ma ten tego kurde znaczyć? Ale patrzcie, jaki ładny statek wyszedł. Jak normalnie go żaglowałem, to normalnie jest piękny. Więc nawet powiedziałbym, że bardzo piękny, prawda? <laughs> Nie, na słońce mi normalnie rozbraja. Taki bąbelek. <laughs> Czy coś? Tak, to oczywiście słoneczko z Teledupisiów. No, tak się prezentuje właśnie fruszkowy statek, który przypłynął do portu. Czekaj, bo się moby respią, ja a, tu się dużo mobów respi. Ja spierniczam na statek w ogóle. Co tu w ogóle jakaś załoga jest? Tak, dorobiłem też oczywiście działa, żeby nie było. Część jest zamkniętych, oczywiście są normalne działa, tam może nic nie sięgnę. Dobra, ja stąd spierniczam, bo mnie to zombiaki atakują! No. <laughs> Zdrowie tam jest dziura, nie? Żeby one tu nie mogły przeleść <laughs> bezpieczniej, nie? No tak, no co za załoga, no <laughs> głupio się pytam, jakbym nie wiedział, nie? <laughs> To wcale nie tak, że to ja żem ich tutaj zrobił, nie? No wiadomo, jak to marynarze, jak na marynarzy przystało, bez butów, na bosaka, ale jakieś tam ciuszki swoje mają, ten taki smutny, nie wiem dlaczego. No, tak, to jest kolejne wykorzystanie właśnie stojaków i możliwości ustawiania ich. Latarnie też są porozwieszane, żeby troszeczkę tutaj oświetlały, żeby to tak wiecie, no coś tutaj było widać, nie?
No i tutaj kupiec, nie? No widać, kupiec typowy, już kasiura w łapie, on tu będzie handlował, skrzynki ma, jeszcze nie wiem, z kim będzie handlował, ale może z tym zombiakiem będzie handlował. To też tak jest na złoto. Halo? A? Będziesz handlował? Tak się rozgląda, żeby chciał pohandlować, nie? No, tutaj oczywiście jakiś spity siedzi. Jest oczywiście również bocianie gniazdo, no bo tego zabraknąć nie mogło. Więc bocianie gniazdo musi być, no bo to musi być, nie? Tutaj jeden obserwuje, co tu się dzieje tam, co tam się dzieje. Temu trochę głowę wykrzywiło, trochę sparaliżowany, ale to nieważne. On tak rozgląda się po prostu po okolicy, podziwia wróżkowy zamek, Boże. Co tam jest tych mobów? Jeszcze nie wszyscy tego ognia zgasiłem, ja pierniczę w maku! Gdzie dokąd się to rozpalił? No tak, ale tu się strasznie mobowo zrobiło. No ale mniejsza z tym. A! Tak się nie spada szybko. No i tu jest kajuta kapitana oczywiście. Powiem wam tak. W tej chwili mam taki teksturek niby defaultowy, 32-pikselowy, nie? Te obrazy tu są genialne, a szczególnie ten. To jest ten taki prawdopodobnie ten zwykły taki ludek, nie? Z King Questa. Ale kurde, ładne te obrazy są. No, mega, mega. Także tutaj kajuta kapitana wygląda pięknie. Widzisz, miałem tutaj jeszcze postawiać biblioteczki, zapomniałem. Także no, tu jest sobie taka kajuta kapitana po prostu. Taka, o. No a kapitan tu. To jest jego podwładny, to jest groźny kapitan. Kapitan? Sylwester? Dlaczego Sylwester? Panie! Czemu pan jesteś Sylwester? I co pan Ej, pan tu pokazujesz jakąś dźwignię, czekaj, bo ten... Ty jemu pokazujesz jakąś dźwignię i on ci tu tak... Salutuje. Że co, że on to ma? To dźwignię tam? Ale jak widzisz, on cię ma gdzieś. Pomożemy mu, nie? Wajchniemy. Ej, co to za dźwignia? Wajchnąć to? Czy nie wajchnąć? A niech się dzieje co chce! Ło, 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 ło! Co tu się dzieje? Dlaczego on z tych dział strzela?
O, do tego zombiaka pewnie. Ach, no tak, kapitan Sylwester! No tak! Faktycznie, kapitan <laughs> Sylwester! Także słuchajcie, kapitan Sylwester życzy wam szczęśliwego nowego roku. <coughs> Ja wiem, że ten odcinek wychodzi o godzinie 16, ale nie wiadomo, co się będzie działo potem, czy będzie jakiś live, bo jeszcze nie wiem, czy będzie live sylwestrowy, czy go nie będzie, nie wiem, czy mnie w ogóle słychać. Ale tak, w ogóle dlaczego one lecą tak nisko? A już nie lecą. Coś zrypałem, nieważne. Tak, życzę wszystkim udanego Sylwestra i żeby ten nowy, nadchodzący 2020 rok był lepszy pod każdym względem od tego, co się działo w 2019. Bez względu na to, co się działo. <laughs> Czy to był dobry rok, czy był kiepski rok, byle ten kolejny rok był rokiem lepszym, bardziej fąfafywnym niż obecny. No, tak. Nie wiem, dlaczego te fajerwerki tak leciały, przy testach leciały lepiej. <laughs> No ale mistrz faila. Także no, taki krótki odcineczek dzisiaj. Mam nadzieję, że widzimy się jeszcze potem na jakimś live, że jednak dam radę go odpalić. Tymczasem dzięki i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło i pa pa.